Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W samochodach z serii W sto dwadzieścia cztery, w tym modelach od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, opornik wentylatora pełni kluczową rolę w regulacji prędkości chłodnicy, chroniąc silnik przed przegrzaniem. Najpierw odłącz akumulator, aby uniknąć przypadkowego zwarcia, a następnie otwórz maskę i zlokalizuj wentylator przy chłodnicy. Opornik znajduje się zazwyczaj w pobliżu silnika wentylatora, przyłączony do przewodów zasilających. Delikatnie odkręć mocowania mocujące wentylator, aby uzyskać dostęp do opornika, uważając, aby nie uszkodzić przewodów. Następnie odłącz wtyczkę elektryczną i odkręć śruby mocujące opornik. Przy wymianie nowej części zwróć uwagę, aby nowy element miał identyczny opór i wymiary, co zapewni prawidłową współpracę z układem sterowania. Po zamontowaniu nowego opornika przykręć go mocno, podłącz wtyczkę i zamontuj wentylator z powrotem w pierwotnej pozycji, pamiętając o prawidłowym dokręceniu śrub. Po zakończeniu montażu podłącz akumulator i uruchom silnik, obserwując pracę wentylatora przy podgrzanym silniku. Powinien włączyć się automatycznie przy określonej temperaturze. Warto sprawdzić, czy nie ma luzów w przewodach i czy wszystkie połączenia są stabilne, aby uniknąć kolejnych usterek. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.